Na warsztacie bałagan, jak widać, ale się dzieje. Dlaczego się dzieje? Bo to jest prowadnica, która jest w jarzmie zacisku hamulcowego i jest zapieczona na dębowo, a raczej była. Jak to uwolnić? Właśnie tak. Taki palnik może być dosłownie najtańszy, z taką butlą jednorazową i trzeba to grzać. Bywa tak, że te prowadnice są tak zastane, po prostu na dębowo zaspawane rdzą. Jak to rozebrać? Trzeba tą gumkę no pewnie spisać na straty lub uda się niekiedy ją wyciągnąć tu górą przez to. Jak się człowiek pobawi, to wyjdzie. I mamy potem o taki przypadek. Co potem grzejemy? Po całości, od samego dołu tutaj do góry i z powrotem. Długo. Później, jak już będzie fest gorące, porządne narzędzie, żeby to złapać. Ścisnąć, przykręcić. Prawo, lewo, lekko do góry, prawo, lewo, lekko do góry. Jedyna metoda. Jak bez grzania byście próbowali, jest duże ryzyko, że to w ogóle pęknie tutaj w połowie i tam zostanie jarzmo do wyrzucenia. A co potem, jak już mamy takie coś wyciągnięte, jak wrócić z tym otworem do rozmiarów fabrycznych? Otóż w sprawnej prowadnicy na przykład, oczywiście o ile nie jest wybita, mierzycie sobie średnicę tego, odpowiednie wiertło. Pamiętajcie, nie za duże, bo nie chodzi o to bynajmniej, żeby to rozwiercić, tylko wyczyścić. Takie coś też czyścimy, smarujemy. Jarzmo gotowe.